Tu, zobacz, o matko.
A! Ej, super to jest.
To są straszne. Chodź, Delvex, chodź, Delvex.
Ej, mega.
O Boże, ta emotka dwójka!
Chodź, Delvex.
Mega są.
<laughs>
Piwo, macie piwo, piwo to moje paliwo, piwo, paliwo, piwo.
Mikulia, czemu nasz hajs przywala? Mikulia, nie przywalaj do tego. A to są puste butelki, to nie jest piwo. To be announced, to be announced. Dwie misje są dostępne.
Ciekawe, ciekawe. <laughs> Co jest? Tak się nie korzysta z kibla.
Dwie misje są dostępne, a dwie będą dodane.
Tak się nie korzysta.
Tak nie.
Halo, halo.
Dobra, dawać, gramy.
Dobra.
O!
Nie?
Uuu, zaczęło się. Zaczęła się rozrywka.
Dobra, gramy.
Siema tu.
Jest i straszna muzyczka.
Tu, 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 tu.
O nie!
Uuu.
Dwie misje są dostępne, moi drodzy, a dwie będą jeszcze dodane.
Retrospekcja.
Poppy Playtime spin-off.
Pafek.
Zabawki!
Poppy Playtime spin-off. Co tu się można zrobić?
A to może chyba przytrzymam.
O.
Nie mogę przejść.
Trzymam.
Hello, little friend.
O!
I'm Zort,
Nie.
Odpaliłam
the sound
O.
kolegę.
detective. I'm here to keep you safe.
O!
If things get too loud, I might need to give you a little
Wykrywacz ruchu.
Kolega żabka.
warning. But don't worry, I'm just looking out for you.
<laughs> Jezus, emot.
So, let's keep it a bit
Nie, zostaw,
Kocham te
quieter and
zostaw.
emotki.
continue having fun.
<laughs>
Kolega żabka to...
Nie, nie róbcie tak, nie róbcie tak.
Kocham. Co jest? Nie mogę.
Telewizor tu jest.
Piękne, piękne, Boże. Będzie na miniaturkę.
Włączyłam TV.
<laughs>
Uuu! To jest fabryka.
O!
Jakie to głośne jest.
O, Rice Spice. Ej, to jest
Ja idę sobie dźwięki ściszę.
O, atomówki.
ten! Atomówki, no. Atomówki.
Atomówki.
<coughs> I tak powstałam.
A, tak głośno, ojej, oj.
Powstaliście z gówna. O, co jest?
Ja mam to na 0,13 i to jest takie głośne.
Ej, atomówki...
0,10.
Ja 0,8 chyba. Ej, atomówki tak nie ten...
<laughs> Siema, GB.
Atomówki tak nie wyglądały, to niesprawiedliwe. To oszustwo.
Oj, oj.
Tararararara.
No i koniec.
<laughs>
Dobra, i co mam dalej?
Dobra.
Piękne, piękne.
To jeszcze raz, to jeszcze raz.
No kurczę, czemu nie mogę wyskoczyć?
Nie mogę tu przejść.
No jakoś trzeba przejść. Ja wiem jak, ja wiem jak.
A kartę chyba mamy!
Ja
Ej, kartę mamy!
Nie, jednak tak się nie da.
Ej, mamy kartę!
<laughs>
Może kartą.
To kliknij.
Ja mam Mikulia, no klikam jak głupia.
Wiecie, ale dźwięki są teraz takie, wiecie?
Czy się klika?
Mogę was albo mikrofon słyszeć głośno, albo tak ten.
A?
No i nic nie mogę zrobić. Tą kartą.
Halo!
No kartę musicie jakoś.
No próbujemy.
Próbuję jak głupia.
Halo, halo, ej, tu łapie w ogóle ten dźwięk.
O.
Halo, nie, no co ty?
Może trzeba krzyczeć głośno.
O, ej, tam ktoś ogląda moje zdjęcia.
O.
Ktoś ogląda tam moje zdjęcia, nie mogę.
<laughs> Ja!
Zestram się.
Please be
O!
O nie, każą być quiet.
quiet in the area.
A czyli jednak trzeba było być głośnym mocno.
Kurde.
Może tak.
Ej, otworzyło się.
Dobra, patrzymy tutaj.
O!
Czyli trzeba było jednak głośno wydrzeć
Tutaj jest Instagram
Dźwignię włączyłam.
się.
Mikuli.
Proszę nie oglądać moich zdjęć.
Ej, latarki macie.
<laughs>
Dobra, wziąłem
No
Weźcie sobie po
latarkę.
to jest na Instagramie przecież.
latarce.
Collect.
Przepraszam, ale no muszę.
O, power for...
Ale ty jesteś...
<laughs>
Mikulia, nie patrz się na komputer.
A, musimy wajchę.
Nie patrz się na komputer, nie patrz się na komputer, nie, nie patrz się, nie patrz się, nie patrz się.
Musimy wajchę.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Nie! Przestań!
Jezus.
Przestań!
<laughs>
Nie możesz tak.
No i została zmasakrowana, no.
Nigdy nie wiadomo, kiedy nadarzy się kolejna okazja.
O, mogę już. Elo, żegnajcie. Co to jest za...
A co jeśli nie dożyję jutra albo godziny?
Collect? Patrzcie, jakiego słodziaka mam!
Dobra.
Patrzcie, jaki słodziak. Ej! Uwolniłam go! Uwolniłam go z grzechów świata, nie mogę.
Szczurek.
Ale super.
Co to za małe te gnomy?
Uwolniłam z gnoma. Ej, ale tu fajnie jest. Ej, podoba mi się ta gra. Co jest?
Ładnie.
Kręcę, gdzie tu trzeba iść, tylko zwiedzać.
O.
Chcesz powiedzieć, żabo?
Zabawkę wzięłam.
Żabko.
Latarki kupiłeś jak...
Do nuty?
To były.
Tam były do wzięcia za darmo, mówiłem, że latarki są. Geniuszu.
A, to nie wiedziałem.
No i nie, no i pewnie 50 zł
Koledzy,
Nie, to
nam wydał na jakąś
koledzy, koledzy,
kosztowało 0.
latarkę, a można było za darmo.
koledzy. Co wy robicie?
Za darmo można było wziąć.
A
Jak tam?
Oczywiście za darmo.
właśnie, czekaj, czekaj.
O, ramy tu macie jakiś Zoron za 7.
Ej! Nie kupujcie latarek!
No nie kupujecie.
O, muzykę! Tak! Bo potwory nie lubią, jak jest głośno, tak słyszałam.
Pani Ptuczko.
O.
Ej, słyszałam, że potwory nie lubią, jak jest głośno, co nie?
Podejrzana tu dziura tu jest.
No.
Derwek, chcesz sprawdzić może?
Puściłam muzyczkę, bo potwory nie lubią, jak jest głośno, jakby co.
Bounty?
Please be quiet in the area.
Ej, patrzcie, to chodzi!
Wow! Ej, karnister atakuje!
Mój karnister chodzi.
Ktoś spadł do dziury z wrażenia aż.
Poczekajcie, bo układam kostkę.
Nie hałasuj, kurde, bo mamy przed potworami jakimiś uciekać.
Ej, weszłam!
O!
Co jest?
O, cześć!
Co jest? Dzień dobry. Ej, co to są za...
To jest barbucy jakieś.
Co za koledzy? <laughs> Co jest? Ej, tam jest potwór! A nie, nie jest potwór, to jest strzałka. Ta strzałka pokazuje... Super. Poproszę na górę. <laughs> Co jest? Co za gra? Nie mogę. Nie mogę.
Ja nie wiem, co jest.
Ładnie było, ja się to byłam.
Czyli te małe zabawki nas wskrzeszają, tak mi się wydaje.
Chyba tak, a straciłam wszystkie itemy.
Albo tepają, nie wiem.
W tych backroomsach.
Ej, a co się stanie?
Są tutaj, leżą.
Ej, a co się stanie, kiedy użyję horna przy tym?
Ej, backroomsy są śmieszne mega.
Tu leżą.
Backroomsy są śmieszne.
Ej, nie wzięłam mojego, teraz ja jestem na wie, jakby co.
No debil.
<laughs>
O, dobra, jestem tobą.
O, co to jest?
<laughs>
Przetłumacz.
No nieźle.
Dobra, demon tutaj nie przychodzi, co wy chcecie?
Ej, ale tu jest notka.
Ej, mam złotego!
Dexter przyjdzie. To jak Delwek sprawia.
O,
Masz miejsce? To weź trochę, bo ja nie mam.
Nie mogę.
wzięłam.
O.
Ale muzyczka
A, musisz znaleźć.
A to się tak zbiera.
tak.
No. Szukajmy tych złotych.
Ej, ale tutaj jego...
No musimy gdzieś przejść, a my tutaj tak hałasujemy.
Ej, ale problemem Dextera jest bycie głośnym, więc całe szczęście jestem zaopatrzony w taką ewentualność.
Dobra, ja go będę rzucać butelkami, jakby co.
No.
Tak, gdzie wy jesteście? No nie no.
A, Mikulia.
No popłaczę się, spadłam.
Halo?
No, czekam na Mikulię.
Kto uciekł?
Mikulia, gdzie jest?
No nie, no Mikulia pewnie znowu poszła do backroomsów jakiś.
Konkursów. W moim ID.
No.
Bo wy tutaj musi przejść, a
Dobra.
Ale gdzie, jak ja nie żyję?
ty do backroomsów nadchodzisz. Ale guzik popsuł.
A to nie jestem ja. Zesram się, to nie jestem ja.
O Jezus.
Nie!
Ale to nie jestem ja, nie mogę z nich.
A, zepsuł się.
To nie jestem ja.
6, 9, 5, 2, 8.
O, muzyczka się zmieniła. O! Zostałam wskrzeszona!
6, 9, 5, 2, 8.
Ej, wiecie, co jest najlepsze? Ten typo, który za wami chodził, to nie byłam ja. <laughs> Ja umarłam.
No to był demon jakiś.
No. Było mega zabawne. Ej, co to?
6, 9,
Też mogę zagrać.
No to nie mi!
5, 2, 8.
A czym się Ej, ja nie gram teraz, jakby co.
Ha, essa.
Ja gram teraz.
Co za?
Kurde.
Not from me.
Ej.
When I hear the outside, I lock myself in my room.
Aha, to gra tego typu.
People are joking, the stomach killing people contributing. Masakra.
Ale zrobiłam.
I love my job, I love my family.
Nie, dziękuję.
Tak, kocham życie to śpiew, życie to taniec, życie to miłość.
Uuu, a mogę już kulami? O!
Uuu. Jogurcika sobie zjem. You already say, a on daje ten, okej.
Ej, może jak trafimy wszystkie te, to wygramy.
Mamy.
O, wygrałam.
O, czyli mam kluczyk, ale do czego kluczyk w takim razie? O.
Też wygrałam?
Wygrałam minigierkę.
Kluczyk kolejny.
Don't.
O, kręgle.
No dawaj.
O, wszystkie!
Łoza!
S!
Jej!
Na pierwszym!
Niezła w to jesteś.
Trafiłem.
A ja chcę piwo.
<laughs>
Kurde, nie mogę ten.
O, achievement!
Kurde, myślałem, że mogę
O! Achievement, no achievement.
Za pierwszym, no.
hałasem zdmuchnąć.
O kurde, myślałam, że to robi na jakiś potwór. O, a można tymi?
Coś tu jest?
A nie, nie chcę w to grać. Myślałam, że można wentem iść. Jak w letalku.
Ej, ogólnie tam był jakiś demon, tam na wprost, gdzie były gdzie światełko, tam ktoś był i coś zniknął teraz.
Tu jest latarka druga. A, nie widziałam.
A, nie jest to ważne. Czy to jest istotne? O. Ej, to jest ta kostka, którą zebrałam kiedyś. Chyba trzeba ułożyć. Halo, gdzie wy jesteście? Halo.
Buga, buga!
Gdzie ty wzywasz pomocy? Halo.
Co? Ej, to się otworzyło.
To się otworzyło. A tutaj.
Tu.
Dobra, rzucam butelką w nicość. Uuu. Co ciekawego tutaj jest. Uuu. Biorę.
Airhorn.
O nie, nie mogę brać, to jest zamknięcie.
Te szafki mogę otworzyć.
Mogę to wziąć?
Pusto.
Boże,
Pusto jest w
Bowling
jakie to jest...
szafkę.
ball bottle. Co to jest bowling ball bottle?
O.
Nie wiem. Pusta butelka, no.
A bo to jest jakiś nowy potwór chyba, Osman.
A Mongo?
A. Nie, Mongo nie żyje, już nie słyszałeś krzyków rozpaczy?
A.
Tak, ale można wskrzesza.
O nie.
O kurde.
Attention, an unexpected electrical problem occurred in our factory. Please don't panic. Personnel will activate the backup generator in a short time.
Ja na niego krzyczę. O kurde.
O nie.
Wypierniczaj ode mnie! Światło może w niego.
Dobra, ja się odsuwam może.
Ej, zje mnie czy nie zje? Zje mnie chyba. Masz!
Nie wiem, ucieknij.
No spadaj, gościu, no! Wypierdalaj! Nie będziesz mi pluć w twarz!
Generator trzeba znaleźć.
A nic mi nie zrobił w sumie.
Generator trzeba szukać.
O, to jest ten słodki, ten... Benzyna słodka. O, coś się świeci. Biorę. Tak, 4 na 10. Siemka, siemka. O, tu jest świecący coś. A nie, to jest latarka, to nieważne. O, tam chodzi chyba. Są te gry.
Co mam tak zrobić? Turn on backup generator. A gdzie jest generator?
A Mongo, żyjesz?
Albo ktoś cię udaje. Ej, słyszę. O, tu jest! Ej, tu jest typo! Tu jest typo, jakby co tu jest? Chodź do mnie, chodź do mnie, a nie niewinnych bijesz. Do mnie chodź! No. Spokojnie prowokuję go, możecie szukać. Chodź tu. On nie wie, co z sobą zrobić, Essa. O, to jest kolejny. No wypierniczaj. Ha, na tamtego chyba nie mogę patrzeć, dobra. Na tego jednego nie mogę patrzeć ogólnie. <laughs> XDDD. Ja bym uciekała. Chyba mnie goni. <laughs> O kurde. <laughs> Nie jest to kolorowo. Nie śmiać się ze mnie, poproszę. Ej, chyba się wkurzył już do końca. No nie. A który nie poszedł? Ten, <laughs> którego prowokowałam? Ej, bo ja nie widzę. A ja żyję czy nie? O kurde, chyba nie. <laughs> Ej, ja...
Dobra, mogę kupić jeszcze wskrzeszenie, to Mikuli jeszcze podniosę.
O.
Hej.
Ja? O. Dzień dobry. Niestety Delvex nie miał tyle szczęścia, a to jest jakiś random, który w sensie to jest
Witamy.
No, przeszkadzajka taka.
sztuczek. Tak, to jest sztuczek.
Serio? Ja
No tak.
Tak, no.
myślałem, że Delvex cały czas tak tańczy jak porąbany i w ogóle się nie odzywa.
No nie! Nie, właśnie wy tak myśleliście, że to ja byłam, jak pierwszym razem umarłam, a to była przeszkadzajka. <laughs> Tak.
Nie, ja myślałem, że tańczy, tańczy cały czas, kurde, wiesz, tego emotkę tą puszcza do mnie
Tak, i się nie odzywa, co nie?
No nie, nie.
przed gębą.
O, co to jest?
O, kolej... Ojoj!
O! Rzucac! To jest słynny rabbit.
Co tu się dzieje? Czemu tyle potworów jest?
On się rzuca. On jest rzucacem, on się rzuca na innych.
Znajdźcie kod!
Gdzie jest kod?
Znajdźcie kod, bo zginiemy! Albo daję martwego.
Locked to jest. Trzeba otworzyć drzwi, masz jakiś klucz.
Szukam kodu.
Albo wejść tam?
Kodu szukamy.
Kurde, nie pamiętam kodu, to było, nie wiem, 5, 9, 2,
Ej, jumpscare miałam na twarzy.
A może tymi schodami?
5, 8.
Ej! Może tam? Ale się trochę boję tam iść.
Ale tam jest na pierwsze piętro.
Jezu, ile ich jest?
No, chyba ten sam kod musi być, ja idę po ten sam kod, bo nikt nie pamięta!
Chyba tak. Ja nie pamiętam.
Nie pamiętam.
Ej, nie można nawet wrócić się.
Ej, więcej nas! Ej, rozmnożyliśmy się. <laughs> Ej, one wyskakują spod ziemi.
Nie można się wrócić, trzeba kod znaleźć.
A tu?
Dobra, kupuję puste butelki za 0, żeby móc się bronić.
Dobra. Nie wiem.
O, ale kurde, 300 IQ Gaming zrobiłem.
Co otworzyłeś?
Co zrobiłeś?
Kartą?
Domino, domino.
Drzwi?
A.
Ale jestem, kurde, majster.
A, że się rzuca.
A.
Butelką, tak?
Ta.
Że się butelką.
Skinwalker tu jest jakiś, nie ufaj im.
5,
O, faktycznie,
Głupi delwek.
9, 5, 9.
skinwalker. Aha, bo to są ludzie, którzy się przebierają za nas.
5 9 5 9?
Tak, 5, 9, 5, 9.
Który to nie wy?
Tak.
Poczekajcie, ja rzucę butelkami w złych was. O kurde.
5, 9. Ja wpisał brzydkie hasło. 5 9 5 9.
<laughs> Ja nie wpisuję.
To jest co.
Okej.
Dobra, rzuciłam butelką i on umarł.
O, szczur.
No jest.
Raczej kręcę, co się dzieje?
O, jump.
Jakiś Slenderman non stop mi gada coś.
No. Ale już nie mam butel...
Ja miałem jumpscare'a.
To jest...
Ja zaraz umrę chyba, bo słyszę głosy Delvexa.
<laughs>
Oho.
Jakieś oko się na mnie gapi.
Ej, przydałaby się butelka jeszcze tutaj.
Jakie oko.
Wiem, ale ja zaraz zginę, Mikulia.
Dajcie butelek więcej. Klikaj butelki, klikaj butelki.
Ja potrzebuję coś na zabawę.
Klikaj jak głupi. Klikaj jak głupi butelki. No Jezu, no i nie klikasz.
Daj mi jogurt zjeść.
Brońcie się butelkami.
No bo już... Ale kolegów byś przyzwała, a nie.
No właśnie.
Ale butelki są darmowe.
Delvexa. Delvex.
Chodź, Delvex.
A halo.
Dobra.
Witam, Skibidi.
Idziemy, idziemy.
Dobra, chodźcie z tymi butelkami.
No idziemy, idziemy.
Rzuciłem tylko bez wrażenia. Co tu się stało?
Chodź, chodź.
Ej, tutaj! Do wentów!
Wentów, a nie butelką?
What the hell? Co to jest za potwór?
A. Który potwór?
To tylko ja.
Nie, coś za nami jest i się śmieje i w ogóle zaraz nas będzie pożre.
To? Nie.
Tak, taka bardzo mroczna buzia była, mroczna
Nie, nikt nas nie zeżre, co wy chcecie?
<laughs> Nie ma, nie ma.
buzia była.
Ty jesteś mroczna buzia.
<coughs>
Dobra, dawaj się, jak coś atakuje.
Ja jeszcze nie mogę przejść.
To, że ona była, to ja już ją widziałem. Nie, coś zjadłem wcześniej.
Coś trzeba zaskoczyć i tyle.
Chyba trzeba... O! Jaki słodziak!
Chciałem na buzię. Chodźcie,
Ej, słyszałam... O, znalazłam Zortiego i zaliczyło nam.
a!
Ej, goni go! Szybko pomóż! A, dobra.
Ale że skąpła. Ej, potrzebuję jogurtu, bo zaraz umrę. Proszę o
A jakiś kolega chce do nas się <laughs> przedostać, nie mogę.
Kolega.
No tutaj jest nasz klon. <laughs> Tylko ten gorszy.
Wszyscy musimy chyba.
<laughs>
Wszyscy, dawaj, dotykamy.
Chodźcie wszyscy.
Klikam. Trzymam. Moc przyjaźni. Atomówki.
I co ja dalej?
Co dalej?
A, piłę musimy mieć.
Nie no, no.
Piłę. Trzeba piłę znaleźć.
A.
Ej, mogę w... Saf.
Dajcie piłę.
A.
Demoniczna piła ninja.
Nie no, nie ma tu żadnej piły.
Wow. Przedmioty się ruszają, porąbane.
Kurde, nie mam...
Wow.
Nie mam latarki.
Może trzeba wrócić tutaj.
Na pewno tutaj nie ma gdzieś piły za kontenerem? To jest latarką?
Ja zaraz dojedzie, bo już tak ciemno widzę.
Bo ja nic nie widzę.
Nie ma tu nic.
Oho.
No ja nie mam latarki nawet.
Ciemnica mnie dopada. No bo tak, bo trzeba było wszystko, kurde, zainwestować w butelki, no, tacy jesteś.
No ale butelki są za 0 złotych. Nie mogę.
No. Ale nikt nie pomyślał, żeby kupić coś za 5 zł.
O, super, że się udało. O, zebrałam Zorta. Zebrałam Zorta kolejnego. W ciemnościach, co prawda, bo nie mam latarki, ale był.
Tylko jak stąd teraz wyjść? To jest pytanie.
Właśnie.
Ej, przeszkadza, weź tu otwórz. No, jak machasz głową, weź otwórz.
Ej, no, kto biegał w tym kontenerze i nie zauważył piły? No ja nie mogę, nie, bo wy jesteście agenci.
No przecież ja nie mam latarki.
Ja nie.
Agenci. Ale to błyszczało nawet z daleka.
Piłuj, piłuj.
Piłuj.
Piłuj, nie gadaj.
Ja to zaraz piłuję.
<laughs>
Potrzebuję jogurcika zjeść.
Trzymam. Dopychamy, dopychamy.
O, no i elegancko.
Ekipa.
Kupcie sobie tę latarkę.
Okej.
Ale latarka za droga jest. Ja butelki kupuję.
No i co, kurde, cwaniaku? Co ty myślisz sobie? Dojadę cię. O, do Wenta skoczył, kurde. Sus impostorów!
Nie.
O, ej!
O kurwa!
Rzucam w niego butel. Ej, sprowokowałam go! <laughs> Haha, ale śmiesznie. Zamknij drzwi!
Nie! Nie!
O kurde, nie umiem.
Nie! Zobaczcie!
Rzucam w niego, ale nie trafiam. Kurde, szybko, butelki.
Nie! Przestań za włosy! Przestań za włosy! To mój...
Nie! Zostaw go! Zostaw go! Kurde, nie mogę. Ej, co tu się tak mrocznie zrobiło? Ej, oko jakieś. Co jest? Ciekawe. Ja tu chyba nie chcę być jednak. Bo wolę tego, to co znam.
O, ja żyję.
O, dzień dobry.
O kurde, chyba nie chcę być tam. A może chcę? A może nie?
Potrzebuję złota jakiegokolwiek.
No ja miałem przy sobie, to zjadłem szybciutko.
Ja mam skorektować. Nie rozumiem za bardzo. Spadaj!
O, to jest patrz, możemy uciec.
Run.
Dobra, idę w ciebie.
Nie otworzył.
No.
Jeszcze się nie otworzył.
Dobra, killer nie nadeszł, więc jeszcze ten.
Potrzebuję, serio. No serio.
Zaraz otworzy.
Nie mogę.
Wydaje mi się, że wszyscy się skradamy, a Mikulia biega se koło tego potwora, gdyby nigdy nic.
No ta, ja mam całkowicie wyjebane.
Kulie.
Ta, ja lecę jak ten. Lecę, bo chcę.
Potem będzie, o, dzwoń.
Co tu macie?
To nie Mikulie nawet.
Może trzeba napełnić jakiś bak?
Ale co mamy zrobić w ogóle?
Mam jogurt.
Może trzeba napełnić bak tymi kanistrami benzyny albo coś. Bo ja mam jakąś benzynę.
No mamy uciec w ogóle z faktory, ale nie mogę tu przejść.
Ej, ja chcę napełnić bak.
Pchać, ale nigdy nie można. Może dalej musimy popchać.
O tak, może trzeba popchać. No jesa. Pchamy, pchamy.
Pisz jogurt?
Nie mamy.
No pchajcie, pchajcie.
Ja mam.
Aha.
Ale to mamy zaraz wrócić.
Ja mam jogurt.
I gdzie teraz?
Cześć!
Nie wiem, gdzie teraz za bardzo.
Tutaj! Tam potwory!
Ej! Nie, nie tutaj. Kurde, nie wiem, zagubiłam się.
Czas się kończy.
Drzwi tylko potrzebne są. Patrzcie!
Tu?
Tak, tutaj.
Tam ciemność?
Tak.
<coughs> Okej.
Nawia, później na zakupy pójdziesz.
No nie jest zbyt to intuicyjne. <laughs>
Pod tabem macie ten, zadania, nie?
No i ogólnie zauważyłam z roku na rok, że coraz mniej piję.
To chyba nie Nawia jest, tak mi się wydaje, że robi zakupy jakiś random.
Co?
No halo!
Faktycznie są zadania, okej. Ej, coś mnie <laughs> zabiło.
No gdzie kto jest? No halo, to Nawia, to ty
Ja, no.
Aha, zabił mnie ten.
byłaś?
Tak. Ja musiałam
Nie mogę.
No my myśleliśmy, że to random jakiś, bo chodził kurde za...
rogu szybko.
Nie mogę, zabił mnie jakoś losowo, nawet nie wiem jak.
To nieźle. Nawia w mimika się bawi.
No ja chodziłam jakimś randomem, co nie?
Ale to było mega losowe.
Nawia w mimika się zmieniła.
Teraz to zjem sobie. Dokończę jedzonko.
Czyli co, teraz trzeba tą dźwignię tutaj, nie? Przecież przyciągnąć dalej.
No tak.
Zabiło mnie losowo coś na tych schodach. Nie mogę.
No, rzucił się na ciebie ten demon.
Nope.
A tu latarka? Boże, wreszcie latarkę mam.
Idź, Mikulia.
O kurde, tu jest gościu, nie!
Idź, Mikulia! Masz przecież wyrobane! Tankuj!
Ja się kręcę w kółko do końca życia. Chyba że mnie... No spadaj! No i essa. A nie, jednak znowu mnie goni, jakby co?
Jest milion kozak.
Musimy go użyć, żeby rodzaj...
Do dziury, gościu!
Potrzebne jest za drzwi.
Dobra, ja się z nim kręcę obok dziury. Ej, on mnie spadł do dziury! <laughs> No nie mogę.
No ja zostałam?
Posrał się. Posrał się. Ale to nawet nie sięgnęło, to było smutne.
Kurde, co was tutaj tak wiele?
O nie, Nawia.
Aha!
Ale się na schodach. Ajajaj.
Co został jeszcze?
No, a mi się tak zbugował.
Gdzie jest?
Bo pół dziury go ograłam tak bardzo i z drugiego końca dziury mnie w ogóle jakby zabrał i nawet nie było animacji tej. Było dziwne. No. Siemka. Idziecie do mnie? Zostaw mnie, zboczeńcu. Nie chcę być dotykana, nie wyraziłam zgody. Ech, nie wiem, może pójdę do tych schodów po prostu. Do kolegi. O, ja nie wiem, jak uciec. <laughs> Też myślałam, że chociaż skorzystam z tych schodów.